Top Farms na dzisiaj to jest gospodarstwo tak naprawdę takie, jakie, jakim był Top Farms kilka lat temu, to znaczy mimo tego, że wyłączyliśmy ponad połowę gruntów, to po pierwsze nie zredukowaliśmy hodowli, po drugie nie zwolniliśmy ani jednego pracownika. Co więcej, muszę dodać, że skupiamy się bardzo mocno nad rozwojem spółki. Będziemy od końca tego roku, początkiem przyszłego roku przeprowadzać no, duże inwestycje w rozbudowę infrastruktury magazynowej, przechowalni ziemniaka, bazy magazynowej dedykowanej pod skup płodów rolnych. Także Top Farms funkcjonuje oczywiście w mniejszej skali, natomiast załoga, kadra, know-how pozostało na niezmienionym poziomie. Nie da się przewidzieć tego, jak sytuacja się oczywiście potoczy. My mamy nadzieję, że, że patrząc na to, czym dzisiaj Top Farms jest, to bardzo innowacyjna spółka, to jest no, około dwustu etatów, to jest ponad trzy tysiące zwierząt, krów mlecznych, jałówek. Mamy nadzieję, że tutaj decydenci znajdą jakieś rozwiązanie na to, aby tego potencjału nie utracić. To jest potencjał ludzki, potencjał hodowlany i też potencjał technologiczny i potencjał know-how. Ziemia no, nie jest do końca zagospodarowana, natomiast duża jej część rzeczywiście znalazła nowych dzierżawców. Tu nie ma co ukrywać, że dużą pomocą dla zagospodarowania tych gruntów wykazał się kombinat rolny Kietrz, który ponad, grubo ponad dwa tysiące hektarów w takiej krótkoterminowej umowie dzierżawy zagospodarował. Te grunty na szczęście nie leżą odłogiem, natomiast no jest kilka takich działek, kilka takich pól, gdzie tych nowych dzierżawców jeszcze nie ma, no i niestety te grunty no nie wyglądają dobrze. To sytuacja prawna spółki Top Farms Głubczyce na dzisiaj wygląda tak, że te czterdzieści osiem procent gruntów, które było wydłużone do końca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, zostało decyzją dyrektora oddziału terenowego KOWR-u wydłużone jeszcze do końca roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
Jeżeli chodzi o ziemię, która pozostała w Top Farmsie w dalszym ciągu w dzierżawie, to jest cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć hektarów. Na dzień dzisiejszy przedłużyliśmy termin wydania tych gruntów do przyszłego roku, do końca listopada, z racji tego, że trwają rozmowy i trwają prace nad zagospodarowaniem, jak powinniśmy zagospodarować ten grunt, tak żeby wszyscy byli zadowoleni, ewentualnie żeby nikt nie był zadowolony, a tutaj każdy, żeby coś z tego miał. Także na dzień dzisiejszy jest to przedłużone o rok czasu po to, żebyśmy mogli to w miarę racjonalnie przygotować i przeprowadzić.
Wiadomo, bo to nie tylko Top Farms, ale bardzo dużo gruntów po dużych spółkach jest do podziału. W przypadku firmy Top Farms też, no, firma Top Farms nie wyłączyła tak zwanych trzydziestek.
Ustawowo, czyli zgodnie z prawem, musi te pola oddać. No, dzisiaj Top Farms też walczy, można powiedzieć, o zachowanie zarówno gruntów, czy zachowanie produkcji zwierzęcej. No ale dzisiaj moim zdaniem, jako tutaj prezesa, jest to niesprawiedliwe z tego względu, że w skali kraju bardzo dużo spółek wyłączyło te grunty i dzisiaj obawiam się, że dzisiaj pozostawienie gruntów w firmie Top Farms doprowadziłoby do tego, że inne firmy, które wyłączyły, będą starały się o odszkodowania. Dzisiaj, jeżeli chodzi o naszą spółkę, co nasza spółka ma wspólnego z Top Farmsem, to my jako Ośrodek Hodowli Zarodowej w Głogówku wystąpiliśmy o pewną nieruchomość w Top Farmsie, mianowicie o fermę Zapowy, bo dzisiaj siłą wyższej konieczności dla naszego Ośrodka Hodowli Zarodowej jest obora, gdzie zgromadzimy około tysiąca jałówek oraz byki hodowlane. To nam dzisiaj umożliwi pewne inwestycje oraz poprawę dobrostanu zwierząt. W przypadku Top Farmsu oni mają taką oborę tutaj na terenie powiatu głubczyckiego. Ona leży około dwudziestu pięciu kilometrów od nas, to też nie jest daleko. No i tam tak jakby infrastrukturalnie ten obiekt bardzo by nam się przydał. No i y, dzisiaj nie ma rolnika żadnego prywatnego, bo wiadomo, Top Farms to nie tylko są ziemie, ale również i budynki. No i my tak jakby zgwarantujemy, że te budynki będą wykorzystane. Mówię, one należą do KOWR-u, czyli do spółki, która gospodaruje całym majątkiem ziemskim, zarówno no, budynkami, jak i polem. No i staramy się o to, żeby dostać jakikolwiek obiekt, czy to będzie z Top Farmsu, czy inny, no żeby po prostu nas dokapitalizować w postaci tych obiektów albo dać nam dzierżawę. My się staramy o oborę, a ziemia jest niczym innym jak dobrostanem, żeby zapewnić pożywienie tym zwierzętom. I dzisiaj w stosunku, tak jak jest, można powiedzieć, wykres matematyczny, tyle co przysługuje na około tysiąc do tysiąc dwieście sztuk bydła, no to tyle chcemy dobrostanu, żeby zapewnić po prostu byt tym zwierzętom.
O H Z Głogówek złożył wniosek, chciałby przejąć około tysiąc trzysta hektarów gruntu właśnie po gospodarstwie, jeżeli chodzi o reorganizację. Czy to, czy to będzie te tysiąc trzysta, trudno jest mi powiedzieć. Na razie żadne decyzje w, tej, w tym temacie nie zapadły. Mieliśmy spotkanie w Warszawie w czwartek w ubiegłym tygodniu, gdzie był, była Izba Rolnicza z Opola, był, byli przedstawiciele Solidarności R I tutaj naszej opolskiej, no i rolnicy również byli. Skończyło się to spotkanie na tym, żeby też Izba przygotowała swoją propozycję podziału tego, tego gruntu tak, aby majątek państwa, czyli te wszystkie budynki, budowle, które są, nie zostały zmarnowane, czyli żeby zostały zagospodarowane.